Ja jestem gigantycznie wdzięczny za, za ten okres współpracy z ludźmi z PERI, z poprzednim szefem Wiktorem Piwkowskim, z obecnym szefem Michałem Wrzoskiem. To jest kawał historii, kawał fantastycznych wspólnych dokonań.
Mamy nadzieję, że dzisiejsze, dzisiejsze spotkanie, dzisiejsze otwarcie będzie takim też nowym otwarciem na nową współpracę. Ten obszar współpracy będzie coraz szerszy.
Muszę przyznać, że profesjonalizm i, i, i techniczne podejście pracowników PERI no jest, jest na najwyższym poziomie i, i dzięki nim również no, realizujemy z powodzeniem nasze bardzo skomplikowane projekty.
Jeżeli chodzi o współpracę z firmą PERI, układa nam się zawsze dobrze, to jest nasz główny dostawca szalunków, zawsze realizuje najtrudniejsze dla nas tematy.
Jest to firma bardzo operatywna, logistycznie przygotowana i nie ma dla nich trudnych wyzwań.
Cały mój wysiłek w ciągu tego okresu, kiedy kierowałem PERI, a potem kiedy współpracowałem z PERI, polegał na tym, że starałem się ludziom przekazać energię, która pozwalała im na to, żeby zrobili więcej niż zrobili się, niż zrobiliby sami. To jest idea dobrego lidera. Wydobyć z ludzi to, czego oni sami nie zrobią. Mnie się to udało i stoję tutaj jako człowiek szczęśliwy.
Pierwszą taką e, wartością e, dla nas i dla naszych klientów jest to, że zwiększamy możliwości e, obsługi klientów, obsługi budów w skali kraju. My w tej chwili w Polsce mamy, działamy przez sieć pięciu centrów logistycznych. Jest to nasza centralna e, jednostka w Polsce, która ma e, największy zasięg również.
PERI Polska otworzyło na nowo, przebudowaną całkowicie centralną bazę logistyczną w Płochocinie, która uległa bardzo poważnym zmianom. Zmiany te polegały nie tylko i wyłącznie na takiej wizerunkowej formie, czyli podwyższeniu budynku biurowego, wybudowaniu nowej hali wystawowej, na której możemy prezentować nasze systemy, zbudowaniu nowego centrum szkoleniowego dla naszych pracowników, jak również dla naszych kontrahentów, którzy chcieliby wyszkolić swoich pracowników i podwykonawców, ale również na całkowitym przebudowaniu systemu logistycznego na, w tym centrum.
PERI Poland is, in fact, it's, um, it's, it's among the top five subsidiaries that we have in the world, um, size-wise. Um, but it's actually not just that, but it's also, it has a, it has a distinct culture and distinct prof- professionalism and, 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 and drive of the management here. The people here view themselves not just as one of many, but they want to be the best, which is great because that, that drives development and that drives innovation.
Uważamy, jesteśmy przekonani dzięki dyskusjom z klientami, że w chwili obecnej także u klientów jedną z najważniejszych rzeczy jest posiadanie kompetentnych pracowników. Kompetentny pracownik to taki, który wie, jak się posługiwać narzędziami, które dostaje od swojego pracodawcy, który chce zrealizować swoje cele. I nasze deskowania i rusztowania to są tak naprawdę narzędzia pracy. I one oczywiście muszą być bezpieczne. Dzięki temu, że będziemy tu mieli nowe możliwości szkoleniowe dla, dla pracowników, y, zarówno dla kierownictwa budowy, jak i dla cieśli y, i innych osób, które pracują podczas składania i montażu i demontażu deskowań i rusztowań, y, będziemy w stanie zaoferować klientom takie szkolenia, które przełożą się podczas realizacji na naprawdę efektywne realizowanie przez klientów ich projektów poprzez to, że pracownicy będą wiedzieli jeszcze bardziej, jak posługiwać się tymi narzędziami i jak przy użyciu tych narzędzi skutecznie realizować budowę. Nie poprzez to, że będą zamawiać duże ilości towaru, tylko mniejsze ilości towaru, tylko szybciej będą w stanie dzięki nim wykonywać poszczególne elementy konstrukcji żelbetowych.
Dzisiaj zamykamy pewien etap, czyli została zakończona budowa, funkcjonują hale, funkcjonuje centrum szkoleniowo-wystawowe, logistyka prawie w pełni. Mówię prawie w pełni, ponieważ brakuje jeszcze kilku maszyn, które w znakomity sposób zautomatyzują remont deskowań. Natomiast to jest tylko pewien etap, ponieważ oczywiście mamy w głowie już kolejne etapy rozwoju i mamy plany na przyszłość.